O, siema widzowie, nie zauważyłem was w nowym odcinku! Jakbyście, jakbyście widzieli, to nadal mieszkam w tym domu. Eee, nie mam już roweru, bo sprzedałem. Mam skuter, który kupiłem od Tomka. Mam nowe auto. I muszę teraz iść do tego. Do pracy. Dobrze. Znaczy pojadę do tego. Tomka. O. Tomek już tutaj siedzi. Muszę tutaj zaparkować ładnie. On widział przedtem moje auto. Ale mam w planach go pofarbować, to auto. Dobra.
No.
Co ty robisz solo swoje?
Nie! Y, Rapu, próbuję rapować.
Dobra, dobra. Ym, widziałeś moją furkę?
No.
A. A wiesz, że ja chcę zmienić pracę i zmienić dom?
Co? Co mówisz?
Ja chcę zmienić pracę i dom.
A, moi rodzice się y, ten, wyprowadzili.
Serio ci zostawili ten dom?
To. No.
No właśnie, moi rodzice są w szpitalu. Nie wiem czemu. I na razie to jest mój dom.
A.
I muszę wszystkim robić. Ale na szczęście...
Ej, a,
Co?
a podwieziesz mnie do tego? Y, ten? Tam gdzie kup... Do ten. Serwisu aut.
No ok.
Bo, bo auto chcę kupić. Bo pójdę do Face.
No ok. A ty nie jesteś szefem?
No tak, ale muszę wziąć te pieniądze.
Ajo, ajo.
Dobra.
Serwis samochodowy chcesz?
Tak.
A jaki? Ten blisko poczty, czy ten blisko, który był stacji benzynowej?
No tutaj ten, co jesteśmy tu blisko.
Tu. No okej.
Dobra, to już możesz mnie wysadzić.
Nie, ja tutaj. Dobra.
Dobra, dzięki. Idę kupić.
Dobra, na razie.
Na razie.
Pójdę zobaczyć pracę wszystkie. Bo ja już dałem wypowiedzenie.
Już nigdzie nie pracuję. Wezmę, o, teraz lepiej. I muszę patrzeć, gdzie teraz można pójść. Może stworzę własną firmę. Ty, ty jego auto? O cię biorę. Sorry. To ty?
To ja.
Go do przedszkola.
Hello.
Skąd ty masz na to auto?
Hmm. Zbierałem.
Zbierałeś? Ja pięć kafli dałem za to auto. I mam w planach go jeszcze troszeczkę ulepszyć, ale może kiedy indziej.
A. Ach, co, wyścig?
Nie.
Yy. Dobra, ja jadę, bo jadę y, sz- szukać pracy.
No, ja też jadę akurat. Ty, a może Starbucks? Starbucks? Nie wiem. Szko- do szkoły się nie zatrudniam. Może... I ciekawe, ile ten mój jedzie. Bo ja nawet nie sprawdzałam. Może do sklepu? O dziewięć. Nie, tutaj nie przyjeżdżałem nigdy. Ty! Tutaj zbudowali tą stację benzynową i to? Kino? I galerię? No. Myślę nad tą... Tutaj się zatrudnić. Trzy. No chyba tu, do galerii zobaczę. Tutaj jest parking.
Parking. To się parkuje. Dobra. Dobrze, zaparkowałem. Może będę grał w telewizji? Nie wiem. E, nie, nie. Może będę śpiewał? Może nie. Do góry. Tren. O, tutaj coś jest. Telewizja. Ciuchy. Kolejne ciuchy. Może będę sprzedawał rzeczy. Dobra. To ja spróbuję się zatrudnić tutaj. Albo przyjadę tutaj z Tomkiem. Może on mi wybierze, bo nawet nie mam pomysłów. A co tutaj jest? Mam wyjście tam. Tu jest auto moje. Jadę do jego domu. Zobaczę, czy to. Bo tutaj jest blisko sklepu. Co on robi? Co ty robisz?
Co? No sprzedaję będę.
A co?
Jedzenie.
Blisko sklepu?
A zaraz mam? Robiłem wczoraj.
Ty, za ile?
Za ile jeden?
No.
Dwa złote.
Zawsze się opłaca. Masz. Dwa złote.
Czekaj. No dzięki.
Dobra, ale tak szczerze to już nie wykładaj, bo ja chcę, żebyś mi w czymś pomógł.
No czemu? Dopiero zacząłem.
No nie wiem, co mam zrobić. Ja chcę, żebyś mi pomógł. Wsiadaj do auta i to.
No czekaj, wpakuję się. Muszę schować wszystko. O Jezu.
Ale nie, babeczki, dobre. Dobra, jedziemy. A sorry.
O, widziałeś tutaj, bo ja tutaj nigdy nie byłem, a ty?
No ja też tego nie widziałem. O kurde.
Kurde. Ja, ja myślę nad stacją benzynową, albo pokażę ci jeszcze.
No ja dopiero... Ja tylko sobie tam zrobiłem, żeby zarobić trochę. Też chciałem na stacji sobie. Kurde.
Mm. Dobra, ho.
No dobra.
Bo jeszcze mam jedno miejsce, w którym można sprzedawać ubrania.
No i... Aha.
Tutaj.
To jest dobra. Dobra, ja idę się tam zatrudnić.
A ja zawołam szefa. Ty jesteś szefem. Dobra. Halo, szef. Eee, może gdzieś spotkamy szefa. Wsiądźmy gdzieś tutaj. Gdzie?
Dun, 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 dun.
Halo?
Jestem szefem!
Jakim szefem?
Szefem stacji.
Jesteś szefem stacji?
No.
A kto ciebie... Ty kto? E!
Co?
Jak ciebie zatrudnili jako szefa?
No nikt tam nie pracował, zadzwoniłem pod ten numer, co tam było pokazane i ten. Normalnie powiedział, że jestem szefem.
Serio i co?
To nawet szefa nie ma ani pracowników.
Ty to wtedy... Tam też nie ma żadnego szefa. To ja jestem tym szefem tego sklepu?
No tak chyba.
Czekaj, bo ja też mam jakiś numer tam. O tutaj. Eee, trzy zero pięć siedem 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 dziewięć siedem dziewięć zero. Halo?
Wy strzelacie fochy, to ja też strzelam fochy.
No
My... Ja akurat widziałem, że mam zadzwonić tutaj na ten numer i żebym... Yy, i miałem się spytać, czy mogę się zatrudnić.
tak, możesz.
A co? Jako szef?
No tak.
Aha, dobra. To do widzenia.
Do widzenia.
Aha. Okej. To ja mam już to całe moje? To jak tutaj to nie ma.
No.
Ty Orlen! To ci byś dał?
Koszulkę mi dał.
Serio?
Jo.
I pozwolił pracować w tym, c- czym ja, e, w tym, czym ja chodzę.
Ha. Chcesz paliwko?
Ty, yy, może później. Ty! Ty, on miał tam schowane z jakieś dziesięć patyków.
Serio?
Serio. I mogę sobie kupić wana. Będzie mi potrzebny. Dobra, na razie zamykam. Jutro napiszę na Facebooku, że to, że szukam pracowników i to. I ci, którzy przy...
Ring, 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 ring.
Halo?
I zobacz se to.
Coś ty sobie kupił.
Nie no, ziomal mi dał. Siadaj, podwiozę cię.
Auto mam!
No i cię zawiozę. Ale tutaj na Orlena cię zawiozę.
Nie, po co? Ja, ja tutaj tylko... Y, ja jeszcze zatankuję. Y, pójdę kupić jakiegoś wana dobrego. Chyba Borys ma wana. Pamiętasz? Bo on mówił coś o wanie jakimś.
No, coś miał. No, miał coś.
Ej, moje auto ledwie już jechało.
On mi mówił, że to auto ogólnie sprzedał, ale coś tam zader... ten, coś silnik tam mu tak robił.
Aha, okej, dobra. Zatankowałem tutaj kartą, pyk, pyk, pyk. Dobra, mam. Na razie.
Ja ogólnie kupił. Ja jadę z tobą, a nie.
Wstawiasz?
No auto ja ten. Kolega mi wziął.
Mm, dobra, dobra, to jedziemy.
Wykluczone mam to.
To poje... y, Jutro pojadę, to znaczy jeszcze dzisiaj pojadę do Borysa o jakiejś dziesiątej. Dobra, je- o dziesiątej do Borysa pojadę i to. Może się wprowadzę. Ej, a masz jakiś pokój wolny?
W domu?
No.
Tak.
Mogę się do ciebie wprowadzić?
Czekaj.
Proszę czekać. Twoja rozmowa będzie kontynuowana za chwilę. Please hold on line.
Aha, dobra. Jakby co, to widzowie, jak słyszeliście, z Tomkiem ja rozmawiam przez telefon.
We are trying to reconnect your call.
A. I to. Czekam teraz, kiedy on zadzwoni i będzie dalej trwało to. O, dobra. Dzwoni. A mogę z tobą zamieszkać?
No dobra.
Dobra.
Tylko wiesz, ten. Ja muszę jechać na wakacje.
Dobra, to... Yy, dasz mi kluczyki, bo masz, ile masz par kluczyków?
Czekaj.
Dobra. Yy,
No.
no, ile masz par kluczyków?
Jeden.
Jeden. A co, ty z rodzicami jedziesz?
Mm. Znaczy nie wiem, czy mam jakiś pokój, ale chyba coś miałem.
A.
Dobra, jadę na wakacje. Nara.
Nara. Dobra. To my idziemy teraz do od znaczenie. Ym, idziemy do, jak się to nazywa? Do tej pracy. Do Borysa jednak pojadę na następny odcinek. Będziemy mieli już to. Będziemy mieli już auto jako van i to. Akurat sobie zrobię, jakbyście wiedzieli, to ja jeszcze tego trzeciego odcinka nie wrzuciłem, ale chyba już powinien być ten odcinek, bo wszystko nagrywam, ja to akurat nagrywam w poniedziałek i ten odcinek to trzeci będzie akurat dzisiaj. I a zobaczę, może... Dobra, no. Chyba już powoli kończymy. Czekaj, jak, jak się robiło screena, bo zapomniałem. Dobra, ale tak szczerze to my już kończymy. Życzymy wam miłych, udanego dnia. Od razu wam powiem, na Halloween będzie odcinek, ale jeszcze nie wiem. Spotkamy się, spotkamy się jutro. Na razie!